Cześć siemanko, z Dark Wader. Dzisiaj zagramy w podróbkę Fortnite'a. Jak się nazywa, podam wam w opisie, jeśli wam się ten odcinek spodoba, łapa, subik. Zagram sobie dwie rundki solo i widzimy się już w gierce. Jesteśmy z powrotem. Jak widzicie, jesteśmy w gierce. O to w tej grze chodzi, że musimy zbierać bronię. Oczywiście to nie jest broń. Na górze mamy życie, tu. O, granaty, nie wiem po co. Ale okej. Weźmy. Oczywiście jest coś takiego jak budulec jeszcze, widzowie. O Jezus Maria. Bitwa. Nie ma. Lag. Przepraszam, że są lagi, ale nie wiem dlaczego. Przodu. Musimy uciekać, bo nie mamy życia. Dobra, mamy jakąś broń. Nie, dobra. Weźmy nam, rzućmy. O Jezus Maria, co ja zrobiłem? Jeśli wam się odcinek spodoba, tak jak mówiłam, łapka. Weźmy na razie, chodźmy z widzowie tym. O Jezu, czemu ja tak wysoko spadłem? Najgorzej. Chodźmy po tego kewa, tak jakby. Tutaj nie ma żadnej muzy. Serio, ja nic nie zadaję. A tak, widzowie. Napiszcie, z jakiej gierki w ogóle chcecie odcinki. Nie wiem, rzućmy tam, tam. Rzućmy w ogóle tam do tej dziurki. Tam, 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 tam. Nie. O Jezus Maria, widzicie to, widzowie? Tak wygląda. Myślę, że... Myślę... A, no Jezus, ja mi pobił, kurczę. No myślę, że z tej gierki będą odcinki na kanale, jeśli wam się spodoba, będzie duża aktywność w miarę, widzowie. Są też minigun, skrzynki, tak jakby zrzuty. Wiem, że to nie prawdziwy fort. No ale niech będzie to, myślę. Kurczę, widzowie, nie ma amunicji. O nie. Czasami będą lagi. Czasami będą lagi, widzowie. Dam wam nazwę w tej gierki w opisie. Zachęcam do lajkowania i subowania kanału. Dobra, mam jakiś.
Niestety to jest jeden budulec. O Jezus, musimy iść na dół, widzowie, bo już strefa się zbliża. I prawie tak jakby prawdziwy Fortnite, ale o wiele inne. Weźmy to, przeładujmy. Dobra, weźmy strzelbę. Dobra. A tak, widzowie. I widzicie, co zmieniłam? Że mam pieska mojego. Możecie. O nie! Ała, ała, biją mnie mocno. Dobra, weźmy. Dobra. Mamy niestety jedną broń. Potrzebujemy bardzo apteczki. O dobra, tam się biją. O Jezus, o Jezus. Apteczkę daj. O nie, snajpa. Nienawidzę snajpa. <gasps> O, na szczęście, widzowie. Ała, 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 ała. Tylko wam powiem tyle, że snajpa jest bardzo OP. Dobra, weźmy to, wypijmy. Snajpa jest, myślę, bardzo OP, bo można sobie bić przez ściany. Weźmy, spadnijmy. Kurczę. Chwila, namyślmy to, widzowie. Kurczę. Aha, wygraliśmy. Okej. 13 killi zrobiliśmy. Dziwne. Widzimy się po reklamie. Jesteśmy z powrotem, reklama. Oczywiście też sobie zrobimy mini opening. No. Zrobiliśmy jakąś misję? Nie. Dobra. Widzimy się już w kolejnej gierce, widzowie. Jesteśmy z powrotem. Jak widzicie, nie mam żadnej broni, oni mają. Musimy uciekać. Moja ulubiona snajperka. Kurczę, nie trafiłem. Tą snajperę jest bardzo trudno trafić. Znaczy, ja nie umiem w tym sensie. Dobra, czy dostał? Nie. Dobra. To jest skoczył, widzowie. Jeszcze teraz spadnijmy. Jest! Ale to było, widzowie. Weźmy to. Wypijmy. Dwa razy, nie wiem po co. Ale żeby tu nie było zapełnione. Odcinki będą czasami codziennie, czasami nie. Shotguna weźmy też. Bo shotgun się zawsze przyda. Dobra, dostał.
Kurde. Dobry jest ten gra. Dobra, mamy w miarę amunicję. Mamy też jakiś karabin. Musimy wziąć jakąś apteczkę, widzowie. Dobra, nie lubię tej broni, weźmy ją zamieńmy, widzowie. Na shotguna. W ogóle jeśli wam się podobają z tej gierki odcinki. Lag. Czasami będą lagi, widzowie. Nie wiem dlaczego. No zostawcie łapkę. Niech będzie 5 łapek, no to będzie dalej kontynuowana. A jeżeli będą chociaż 4 łapki i 40 wyświetleń dzisiaj, to nagram jutro, wejdzie kontynuowana seria z tej gierki. O Jezus, biorę to. Weźmy na razie to. Jezus, apteczka. Druga apteczka. Bierzemy miniguna. Widzowie. No, chodźmy tu. Weźmy to. Kewa. Nie wiem, czy kewa jest opłacalna. Zostało 20 graczy. Macie to po lewej stronie na górze. Macie. Aha, skrzynka obok nas. S. Easy. No kozak, skrzynka obok nas się zrespiła. Aby była snajpa. Zero. Mamy 300 amunicji do tego. Jak to się nazywa? Do miniguna. Aha, okej. Ten sztandarz jest zbyt OP, widzowie. Ten sztandarz jest OP. Na razie udawamy, że nie mamy tego. Że tego shotguna, znaczy miniguna nie mamy. Ale teraz nie będziemy udawać. Weźmy też ammo. Mamy takie chyba zadanie. Jest, kurde. Zaliczyło nam, widzowie. Ile zostało? 11 osób. Czy nie, nie, to jest nieopłacalne iść. Dobra, zrobiliśmy. Zrobimy oczywiście sobie jeszcze mały opening. Jest mała strefa, w miarę jest 9 osób. Słyszę na dole jakieś strzały. Widzowie. Weźmy kewa, wypij lag. Czasami będą lagi. Ale to nie moja wina. Gdzie oni są? O, tu jest. Cześć. Pozdrawiam. Pozdrawiam tych, którzy ze mną grali.
On już to przegrał, widzowie. Oni już to przegrali. Bo mam zbyt OP bronię. Znaczy, jak w ogóle mam. Jeszcze trzy osoby. No i wygraliśmy. Widzimy się już tam. Jesteśmy z powrotem. Dobra. Ile my mamy? Weźmy to. Misję. To było hard jeszcze. XD. Dobra. Otwórzmy skrzynki. Zrobimy teraz opening. No i otwieramy. To nam wydropnie. 11 do shotguna, 168 monetek i 3 kryształki. O, jeszcze tam 9 było, ok. Gemy, coiny. Dobra, i big box. Otwórzmy. O Jezu, nie zauważyłem. Czyli 16 do snajperki, 15 do granatów, 15 do pistoletu i 71 monetek. No i jeszcze ta mała skrzynka. 2 do granaty, 3 do rakietnicy, 1 do granatów i 12 coinów. No i już, chyba. Tak, ulepszmy shotguna. Ulepszmy snajpę. Ulepszmy Uzi. Ulepszmy granaty. Jeszcze mamy jakieś misje zrobione? A już. To by było na tyle. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, suba. Ja się z wami żegnam. Siema!